Czym jest tekst alternatywny w zdjęciu? Tekst alternatywny wyświetla nam się w momencie, kiedy na przykład mamy bardzo słabe łącze internetu, nie ładuje nam się dane zdjęcie. Zamiast niego wyskakuje nam ten tekst alternatywny, który opisuje to, co na danym zdjęciu się znajduje. Albo osoby, albo osoby w jakiejś sytuacji, albo jakieś przedmioty. Tekst alternatywny powstał z myślą o osobach z wadami wzroku, niedowidzących albo ogólnie no, niewidomych. W takim przypadku przeglądarki dostosowane do osób właśnie z wadami wzroku czytają to, co jest na zdjęciu. One nie czytają samego tekstu, ale one przechodząc, skanując cały tekst, czytają to, co jest na danym zdjęciu. Jeżeli